Jakie jest wsparcie dla żołnierza? Jaka jest ochrona prawna? Ochrona prawna jest taka, że jakby koledzy nie zrzucili się na prawnika, to dalej by siedzieli w areszcie. Tak to wygląda. Tak wygląda ochrona prawna. A pan premier bezczelnie przyjeżdża na granicę, klepie żołnierzy po pleckach, mówi: dobrą robotę robicie. Oczywiście w przenośni, nie wiem jaki tam, nie chcę cytować go dokładnie, ale generalnie tak. Klepie żołnierzy po, po pleckach, jest zadowolony. Murem za polskim mundurem. A kto zapewnia ochronę prawną żołnierzom? Prywatny adwokat, który jest zebrany ze zbiórki żołnierzy. Żołnierze zbierają na adwokata. Gratuluję, panie Tygrysek, Kosiniak-Kamysz. Tak szanujesz polskich żołnierzy? Swoich żołnierzy? Czy to nie są twoi żołnierze? I nie mówcie mi, że nie wiedzieli. Nie wiedzieli. Minister Obrony Narodowej nie wiedział, bo już ta, takie już są bzdury w mediach, że on nie wiedział. Że on nie wiedział, że oni mają w ogóle zarzuty. Nikt nic nie wie. Premier rządu nie wiedział. Minister Obrony Narodowej nie wiedział. Tylko Bodnar wiedział, tak? Prokurator generalny, który jest oczywiście człowiekiem Tuska. Przecież oni są w jednej klice, jak mogli nie wiedzieć?